Także siemano, jestem ERROR, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Team Fortress 2, no i dokończymy sobie resztkę z kontraktu z poprzedniego odcinka, no i możliwe, że... Znaczy możliwe, no na pewno zajmiemy się po prostu innym kontraktem, także nie przedłużając, przejdźmy do gry. Także yo, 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 siemano, witajcie w gierce. Jest nas troszeczkę mniej, to dobrze. Mam nadzieję, że większość tych dobrych osób już sobie powychodziło, ponieważ no, jednak chciałbym sobie pograć, a nie tylko ciągle ginąć. Także tak dla hecy zagrajmy sobie czarną skrzynką, bo czemu by nie? Okej. Może jednak nie czarną skrzynką, tylko czymś innym. Spróbujmy celnym strzałem. Może być zabawnie bardzo. Ty, dobre. Dobra taktyka tego szpiega. Kurde, po raz pierwszy w życiu chyba mnie uratowało to zaklęcie, nie? Przysięgam. Po raz pierwszy w życiu chyba. No nie, fuj. Fuj, ochyda, już nigdy na to nie spojrzę tak samo. Ale mnie wypchnął śmieć. Ale w sumie lepsze to niż jakby miał mnie spalić. Nadepnąłem na niego. A, buzownik też ma dwa. Ja myślałem, że cztery. Wiem, że chyba kiedyś buzownik mógł mieć cztery. Coś mi się kojarzy, ale nie wiem. No i nice. Ale buzownikiem już trochę lepiej mi idzie, więc spróbujemy buzownikiem zagrać. Ruch, co jest? Aha. Gdzie to działko tam jest? Uuu. Jakim jestem idiotą! Nie. Błagam, nie.
Skąd nagle mam 25 hapsów? Trzeba zobaczyć gdzie. O, jest chyba. Tutaj? Tak. Szpieg gdzieś tu był. No, już możemy sobie zwrócić kontrakt, także tak zróbmy. 16 minut nagrywania. Jezus Maria, no ale ta mapka była naprawdę denerwująca. Oh. Także dobra, mamy teraz Carnival of Carnage i Man Manor. Dobra. Także już mogę stąd sobie wyjść. Co to jest? Gorący plaskacz, ok. Także otwórzmy sobie to. Zobaczmy, co dropniemy. Plugawa Poli, to już mam. Scream Fortress 16 War Paint Case. I strona Księgi Zaklęć. Okej. Chyba to mam. Tak, plugawą Poli już mamy. Gdzie jest ta strona Księgi Zaklęć? Tu jest. Użyj z tym. Tak na pewno. Co to jest? 4, 6, 5, 8. 4, 7, 5, 8. Audere. Audrey. Także okej. Możemy sobie ruszać na następną mapkę, czyli zrobimy sobie po kolei, myślę, czyli Carnival of Carnage. Także aktywujmy sobie to. Okej. Także widzimy się, jak wczyta nas na meczyk. Także okej, dostawa specjalna to jest w ogóle tryb LOL. Carnival of Carnage. Wczytała nam się mapka w końcu po długim czekaniu. Czy zagrać tutaj snajperem? Czy żołnierzem? To zagrajmy snajperem w takim razie. Także wyciszmy sobie ich od razu, żeby nam nie przeszkadzali. Szkoda, że nie podniosę tego za bardzo. O, Pawru. <gasps> Ło kurwa! <laughs> Ale mnie wystrzeliło. Nice, za to też są punkty.
Ty jest coraz ciężej! O ja pierdzielę. Coraz ciężej się tam utrzymać, są trzy platformy. To co, tam później będzie jedna?
There it is! Hurry, you fools, hurry!
Nie wiem. O kurwa, to był mój!
Ah! That one! You win! Everyone else is dead!
Kurwa. Nie zdążyłem użyć tego zaklęcia.
The enemy's unlocking the strongman! Fool! Find the gargoyle!
O, trzeba szukać tego skurczybyka. No, zajebałem mu zaklęcie, ale trudno. O, jest, jest, jest.
Tickets are available for pickup again! It's gone! Incoming spell!
Okej.
Tickets have returned! You all lose, because now you're about to bump a fight for my to the looting gallery!
No nie. Co to? Czemu się tak przechyliłem, wytyfy?
The ducks
Przy okazji sobie zrobimy te zadanka.
Bonus ducks! Now the ducks are over there!
A.
Bonus ducks!
O, zepchnąłem jeszcze kogoś. No ale dobra, musimy jeszcze raz tutaj grać i jestem ostatni w tabeli. Dawno nie byłem ostatni w tabeli. Naprawdę, bardzo dawno nie byłem. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo dawno nie widziałem siebie jako ostatniego. Ciekawe. Ale ostatni będą pierwszymi, pamiętajcie, jest takie przysłowie. Znaczy, no właśnie, jest przysłowie. Pytanie, czy ja będę pierwszy. O Jezus, niecelny strzał. Dajmy sobie to zwykłe. Hmm?
Co się stało? Nie. Valve server are down, Steam is down, server down, mało, man, I'm dead.
5.
Co jest? Ewentualnie po prostu faktycznie zrestartuję Team Fortress, także dobra. Ech, widzimy się za chwilę. Także okej, drużyna Fortecy 2 już powinna działać. Zobaczmy oficjalne mapy. Carnival of Carnage. 13 punktów, a mieliśmy tam 40 coś. Kurwa. Dobra. Jeszcze raz. Co miałem powiedzieć? Że wczytało się w końcu. Ja, w końcu się wczytało. Przesiedziałem tu nawet nie wiecie ile. Ale no sporo. Sporo tu przesiedziałem, także zobaczmy, czy działa. Jeśli działa, to jak działa. Kurde, kogo by tu wziąć? Dobra, weźmy sobie tego. Mieliśmy żołnierzem tak czy siak zagrać, więc zagramy sobie żołnierzem. Okej, działa. Jesteśmy teraz w blue.
They've got the tickets. The tickets have returned!
No nie, zajebał mi. Sentry zniszczyło sentry. Nawet nie wiedziałem, że tak może być.
You've got the tickets. Get them to the strong man.
Najwidoczniej tak.
Daisies, hurry, you fools, hurry!
Kurwa!
Oh, it's that one! Go, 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 go!
No nie no! Jakie kurwy! O! Udało się wskrzesić typa.
Ah, that one! Go!
Kurde, byłem tam. O! Wow, było blisko.
Blue wins!
O! Wygrolimy. No i dupa. O! Trzeba znaleźć skurczybyka.
The tickets are back!
Ale jaki to jest wielki miecz, wytyfy. Nawet go nie zauważyłem.
No i chuj. Nie, zagram zwykłym. Żelaznym bombardierem zagram, bo nie ma szans. Znaczy jest szansa, ale... No właśnie. O kurde.
Your team just dropped the tickets. Your team dropped the tickets.
Wow, co jest? Aż przylagowało. Podwodna szarża.
You've got the tickets. Get them to the lift.
Zajebał mi jeszcze tu! Kurwa no!
Tickets are on.
Nie no dobra. Wkurzyłem się, biorę jakiegoś skauta. Będę ich cały czas pruł, naparzał, siłą natury.
Get them to the top of the lift and drop your tickets.
Tak się wkurzyłem. Jestem tak okrutnie zły.
Incoming spell.
Kurde no.
Cranius Giganto!
The tickets are back! The tickets are yours! Now your team has dropped your tickets!
Kurde, no co jest z tą Ja pierdolę, no. Nie. Tu jest, okej. <laughs> To nieważne.
Swim underwater! Oh, Merasmus is so very, very sorry.
No i spadłem.
This fearsome storm game was in actuality a necromantic portal to a kill-crazy realm of murder!
Oho!
You just got Merasmus!
No nie, no. To jest przesada.
Welcome to Soccer, mortals! Or as we call it in the dark realms before time, Blue scores a goal!
Czemu jestem tak krzywo ustawiony? Nice. Nie! Aj chuj.
Goal! You look like you could use a bumper, eh? Goal for red! Disgusting goal!
Nice. 96 punktów. No i dupa.
You
No! Inżynier granie. Sranie, kurwa. <laughs> Nie no, nie mogę. Nie mogę, kurwa. To godzina 30 minut.
get your tickets! The enemy!
Znaczy godzina 3 minuty, sorry. Jest gotowy do zwrotu. No i gówno. No jakie gówniane działko!
You have the tickets. Your team has dropped your tickets!
Ale ogr. Właśnie, w sumie grubym też by się fajnie. Obrany banan, ale zajebisty skin to był. No, ale grubym też by można było zagrać też. Na razie nie. Oj, mam jakiś przedmiot chyba? Lock and load, okej. To zezłomuję później, bo już mam. Nice.
Welcome to a game I call
O Jezu, znowu to.
Ooh, there, that one, that one!
Ale debil ze mnie. Ale to zjebałem.
Oh, there, that. Ooh, there, that one, that one.
Wypad z toru. Zabij 30 przeciwników, wypchając ich samochodzik poza tor.
The Headless Horseless Horseman!
Tylko że ja sam się zabiłem. Ale dobra. Nieważne. O ty cholero! Co tu się odwaliło? Wytyfy. Nie, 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 szybko, szybko. A to szczerze mówiąc nigdy do końca tej minigry nie byłem na końcu tej minigry. Tak szczerze mówiąc.
You lose!
Kto wygrał? Red, blue? Red. Dobra, to prześlimy sobie kontrakt. Na spokojnie. Zatwierdzony. Okej. Także możemy już sobie wyjść z Carnival of Carnage. Tak, otworzymy sobie jeszcze paczuchę i zakończymy odcinek. Także co będzie w paczce? Porucznik gryzie piach. O! Bo był porucznik Gryzak, a teraz gryzie piach. Fajnie. No i Scream Fortress 16 Warpaint Case. Okej. Gdzie to jest? Czemu nie dostałem? O, poka. Ładne, ładne. Taki rozjechany. Także to byłoby już na tyle. Także jeśli wam się spodobał ten odcinek, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.